Byłem ostatnio u barbera, pewnie zauważyliście, że fryzura się zmieniła i poprzednio byłem tam w marcu i tak długo nie byłem, naprawdę. No i po tym ponad półrocznym okresie poszedłem do tego samego i ten menadżer w ogóle wszystko pamiętał. Albo miał to zapisane, albo po prostu taką dobrą pamięć, bo rozmawialiśmy wcześniej tam w marcu trochę i on wszystko pamiętał. Mówi, jak tam zespół, tam, tam próby macie na rynku, jak tam było na targach, jak się pan wystawiał z żoną. Tak mówię, no dobry jest. On tam nagle, że ty to chyba na Dębcu mieszkasz, tak? Pamiętam, to wy tam na Dębcu nie macie barbera. Mówię, no jebany, wszystko pamięta. To było trochę przerażające. No i mówi, że no fajna ta muzyczka, co tam robicie, tylko jakbyś teksty poprawił, to poprawcie teksty, to będzie super. Mówię, o ty chuju. Tak powiedziałem, w głowie. Ja już tam więcej nie pójdę. Nie ma bata.